Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z haulem z iHerb kropka com i właśnie wróciłam do domu. I jak wchodziłam do budynku, to tak sobie pomyślałam, hmm, ciekawe co się dzieje z moim zamówieniem. I ja już zamówiłam to jakieś, nie wiem, dwa, trzy tygodnie temu. Akurat tym razem trochę dłużej ta paczka szła i tak sobie pomyślałam, ojej, ojej, gdzie ona jest? I uwaga, wchodzę do mieszkania i patrzę, tadam, jest moja paczuszka, ojej, ale jestem podekscytowana. Yy, tak więc razem z Wami będę ją otwierała. Yy, może też będziecie podekscytowani tak jak ja. Yy, zamówiłam kilka yy, bardzo ciekawych produktów, też yy, spożywczych. I już otwieram. Okej. I od razu mówię, że yy, te produkty zakupiłam za moje własne pieniądze. Ups, dobra, jest. Uwaga, uwaga. Uuu. Okej, okej, może zacznę od tutaj pierwszej rzeczy. I jest to y, taki pędzel z ecotools. I um, ja wcześniej y, zauważyłam w jakimś y, filmiku na YouTubie, y, dziewczyna y, używała y, takiego pędzelka z NARS właśnie do y, konturowania twarzy i po prostu tak się zachwycała nad tym pędzelkiem. Y, I wiecie co? I ja no patrzyłam na cenę tego pędzelka z NARS i po prostu yy, no chyba nie, no chyba tego sobie nie kupię. Był dosyć drogi, więc szukałam alternatyw. No i właśnie znalazłam w ofercie ecotools yy, też taki właśnie pędzelek. Z tego co patrzę, jest dosyć szeroki. Tamten chyba też był z Narsa. No nic, zobaczymy jak to będzie się u mnie sprawdzało, ale podobno po prostu yy, ten kształt pędzelka jest idealny do konturowania i no powinno być jakoś super łatwo i aha, aha. A, tak więc zobaczymy, zobaczymy. Mm, oczywiście pędzelki ecotools są takie, wiecie, naturalne i takie cudowne i w ogóle yy, to jest mój pierwszy pędzelek z ecotools. Wszyscy się tak nimi zachwycali i ja wreszcie będę mieć okazję przetestować. O, może wam wyjmę. Mm. No, jest. No, milusi, bardzo milusi. Tak jak pędzelki z Everyday Minerals. Też takie mięciutkie, ojoj. Cudowne. Dobra, nie podam się. Przyjemnie pachnie. Super, super sprawa. Jestem zadowolona jak na razie. Zobaczymy, jak będzie się u mnie sprawdzał z tym konturowaniem, ale na razie jest ok. Yy, kolejny, dobra, to zapakowane. Pokażę Wam wielką rzecz. Tadam.
Ojejku, jest to y, cynamon cejloński. Specjalny, y, organiczny, tak. Przyszedł do mnie, wiecie, jak ja na niego długo czekałam, ponieważ ja przez cały czas y, zamawiałam y, oryginalny cynamon cejloński ze Sri Lanki. No i y, on, on nie był tani. Za pięćdziesiąt, zamawiałam zazwyczaj po pięćdziesiąt gram, no i kosztował około czterech dolarów za, za pięćdziesiąt gram. Yy, więc yy, no szukałam jakiejś tańszej opcji. W Polsce w ogóle mm, patrzyłam na Allegro, patrzyłam w sklepach internetowych, nie ma. Nie ma cejlońskiego cynamonu, nie wiem. Jeśli macie jakiś, yy, jakiś sklep, znacie jakiś sklep, yy, macie jakieś właśnie namiary na, um, na cynamon cejloński w dobrej cenie w Polsce, to koniecznie dajcie mi znać, ponieważ no ja szukałam i nie mogłam znaleźć. I znalazłam yy, na eBayu, no ale też wychodziło drożej. Drożej niż na iHerb. I yy, do tego tamten nie był organiczny, a ten jest. Więc taki wielki wór sobie kupiłam. I dlaczego tutaj nie ma rachunku? Przykleiłam się do tej paczki. Okej. Nie powiem Wam ceny, ale y, postaram się podlinkować na dole, to tam sobie sprawdzicie. Ale około dwudziestu dolarów i tak, y, no to jest wielka paka, tu jest pięćset, prawie pięćset gram. Y, jednak hmm, zużyje się, zużyje. Um, też o różnicach między cynamonem takim sklepowym, normalnym y, w polskich sklepach, który jest chiński, a tym cejlońskim oryginalnym, y, pisałam na moim blogu, więc też Wam dam linka na dole. Ogólnie mm, y, jeśli chodzi o zdrowotne właściwości, to ten jest o wiele lepszy. Tam to wszystko pisałam na blogu, ale też y, jeśli chodzi o właściwości y, smakowe i zapachowe, to ten bije wszystko na, na kolana. Mm, też ja już używałam go w Stanach, tam jest nieco lepszy do, dostęp do takiego cynamonu cejlońskiego. Y, I pamiętam, jak właśnie przyrządzałam coś w kuchni y, z dodatkiem tego cynamonu i y, znajomy wyczuł to po prostu z kuchni ten cynamon i tak mmm, to jest najlepiej pachnący cynamon, jaki w życiu czułem, więc um, tak, smak jest o wiele bardziej taki szlachetny, no mi bardziej smakuje, ale też zapach. To jest coś nie do opisania, o wiele przyjemniejszy niż cynamonu chińskiego, takiego, wiecie, normalnego w sklepach, który jest dostępny wszędzie. I do tego ten jest o wiele zdrowszy, to jest cynamon taki leczniczy. Tak więc zachwycam się, zachwycam, zdecydowanie warto dopłacić i po prostu sobie kupić wielką pakę. Będzie zapas, co prawda ja dosyć sporo go używam, więc no, zobaczymy, na jak długo mi starczy. No znów się przyczepiłam do tej paczki. Okej.
Następnie mam tutaj, to na pewno kupiłam, bo to są probiotyki, mm, i to na pewno kupiłam znów, y, było w takiej promocji za pół dolara, y, nie wiem, jakoś za grosze po prostu, kolejna rzecz taka. Więc sobie kupiłam probiotyki, y, zobaczymy. Dam linkę na dole. Czasami oni mają takie promocje, że po prostu za pięćdziesiąt centów można coś kupić, za, za dolara, za dwa dolary. Takie rzeczy, które wcześniej kosztowały po dwadzieścia dolarów. To są takie rzeczy, które oczywiście można kupić tylko w jednej, um, w jednej sztuce. To nie można kupić na zapas, ponieważ to jest taki um, na wypróbowanie. A jak polubisz, no to oczywiście kupisz i później w normalnej cenie, więc oni tak lubią a, zachęcać w ten sposób. Mi się to bardzo podoba, ponieważ no, mam probiotyki za, za grosze, pół, za pół darmo. Następnie zamówiłam, ups, yy, oczywiście kolejny szampon w kostce. Wiecie, że ja już tutaj po prostu mam świra na punkcie szamponów w kostce. Są cudowne, są. No zachwycam się, zachwycam. Mm, tym razem kupiłam yy, szampon yy, nieco innej marki. <laughs> Jak widzicie, on jest dla, dla psa. <laughs> Tak, może to niektórych um, przestraszyć, jednak skład sprawdziłam i zdecydowanie jest odpowiedni też dla ludzi, nie ma tutaj się co martwić, on jest w stu procentach naturalny. Yy, i ogólnie naprawdę mnie spodobał mi się na tyle skład, że postanowiłam go kupić zamiast tego yy, poprzedniego mojego. O, uwaga, jest tutaj mojego ulubieńca. Yy, no, kocham ten szampon. Yy, ale postanowiłam wypróbować jeszcze innej, yy, innej marki, zobaczyć, porównać sobie po prostu. Czemu nie? Yy, cena, ten był nieco droższy, bo dwa dolary droższy niż ten. Tak więc zobaczymy, czy um, u mnie się sprawdzi. Ten ma pobudzać, um, wzmacniać cebulki włosów, a także pobudzać je do wzrostu. Yy, I zobaczymy, jak to u mnie będzie. Na, na razie jestem ba-, yy, bardzo zadowolona z tego, z tego tutaj. O, tak więc może będę z tego. Następnie tak zapakowali ładnie. O, wiem, jest to ekstrakt z... ekstrakt migdałowy. Muszę się do tego dostać, wiecie co, przetnę może sobie. Mm, będzie szybciej. O, dobra, już idzie. Tak, zamówiłam sobie y, ekstrakt migdałowy, ponieważ mm, nie mogłam go dostać znów, kolejny raz tak jak z cynamonem. Y, tutaj w Polsce takiego dobrego mm, ekstraktu migdałowego. Te, które kupiłam, nie smakowały tak samo jak ten, który miałam w Stanach i tamten po prostu był cudowny. Do, y, mogłam go dodać do potrawy, która, znaczy takiej słodkiej, nie, nie jakiejś słonej, ale do na przykład um, śniadania, do y, ciasteczek i po prostu to tak zmieniało smak tych ciasteczek, że one smakowały o wiele lepiej, y, więc to było coś um, no takiego wow. Też to jest z tej samej firmy, co widzę i y, jest oczywiście naturalny i y, mam nadzieję, że też będzie smakować tak jak tamten, który właśnie miałam y, Miałam w Stanach i po prostu zachwycał. Tak więc y, zobaczymy. Był bardzo tani, jakieś y, trzy dolary za dosyć dużą y, pojemność, jak tutaj widzicie, ponieważ te, które są dostępne w Polsce, to kosztują jakieś, nie wiem, no nie wiem, drożej, nieważne. Ale y, cena była na tyle atrakcyjna, że po prostu postanowiłam się... Powracam do Was, karta mi się zapełniła, przepraszam. Y, ale tak, chciałam Wam pokazać ostatni produkt, który zamówiłam i jest to, może wyciągnę, może mi się uda, y, olejek eteryczny, w stu procentach czysty, pomarańczowy. Y, tę samą buteleczkę zamówiłam sobie, jak byłam w Stanach. Przepięknie pachnie. Y, I pojemność jest olbrzymia. Ja, to jest mój, jeden z moich ulubionych olejków eterycznych, dlatego postanowiłam właśnie sobie zakupić. Cena jest bardzo, bardzo niska. Y, w porównaniu z tymi olejkami, z, z cenami tych olejków, które są dostępne w Polsce, wychodzi no, niesamowicie niska cena tego. Tego jeszcze ze sprowadzeniem nadal wychodzi taniej. Tak więc, no, mogę Wam polecić, żebyście sprawdzili, jeśli chcecie sobie zakupić, lubicie olejki eteryczne, używacie i potrzebujecie większej ilości, to zdecydowanie polecam Wam iherb kropka com. I tak, to było na tyle. Tak, puściutko. Ja ogólnie bardzo lubię tę stronę i jak widzicie, byłam w Stanach, zamawiałam, jestem w Polsce, zamawiałam, nadal wychodzi taniej, po prostu jestem oszołomiona po prostu wyborem, jaki jest na tej stronie i tak samo cenami przede wszystkim produktów, ponieważ są niesamowicie niskie i nadal mi się opłaca je sprowadzać ze Stanów. Wysyłka kosztuje cztery dolary, co to jest około dwanaście trzynaście złotych, tyle co, co w Polsce w sklepie internetowym się płaci, czy nawet czasem więcej się płaci, więc um, ja mogę Wam polecić. Mam same pozytywne doświadczenia. I tak, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa!